Andy McNab and Peter Grimsdale. Battlefield 3. Rosjanin. Przekład Przemysław Bieliński. Czyta Andrzej Grabowski. As-Sulajmanija, granica irackiego Kurdystanu i Iranu. Część pierwsza. W Strikerze było 40 stopni. Śmierdziało coraz bardziej. Dyżur ciągnął się już 32. godzinę, co bynajmniej nie wpływało korzystnie na poziom higieny osobistej uwięzionych w środku pasażerów w pełnym oporządzeniu. Kewlarowych hełmach, kuloodpornych okularach i kamizelkach, żaroodpornych rękawicach, nakolannikach, nałokietnikach, 240 sztukach amunicji do M4 w ładownicach na kamizelkach. Przypominało to siedzenie w opancerzonej trumnie, tyle że miejsca było mniej. Jeszcze kilka tygodni temu kamizelki i ochraniacze zostawiali w bazie, ale sytuacja się zmieniła. Sierżant Henry Blackburn sięgnął w górę i uchylił jeden z włazów, potem drugi. Powietrze jednak pozostało prawie nieruchome. Jechali ze stałą prędkością 40 na godzinę. Na początku jeździli ile fabryka dała, dopóki nie stało się jasne, że o wiele łatwiej uniknąć kłopotów, jeśli się je wypatrzy, zanim się w nie wjedzie. Sierżant wystawił głowę i mrużąc oczy rozejrzał się po spieczonej słońcem okolicy. Minęło kilka lat, odkąd wojna spustoszyła tę część Iraku, ale szkód wciąż nie naprawiono. Biliony dolarów przeznaczone na odbudowę kraju nie trafiły do As-Sulajmanii, a jeśli trafiły, to rzesze kolejnych pośredników i podwykonawców dobrały się do nich pierwszym. Od samej ich liczby kręciło się w głowie. Każdy brał swoją działkę, zatrudniał ludzi na papierze i sporządzał dokumentację budynków, które nie powstały. To prawda, naprawiono kilka dróg, podciągnięto kanalizację, ale po kilku miesiącach wszystko to na powrót popadło w ruinę. Przy każdej awanturze ofiarą jako pierwsza, zaraz po miejscowej ludności, padała infrastruktura. Minęli ruiny niedawno strzelanego magazynu paliw. Połacie betonu wisiały na rdzewiejących prętach zbrojenia. Ze szczytu gruzowiska dwójka dzieci w samych koszulach ciskała kamieniami nie wiadomo w co.
Za transporterem obejrzało się pół tuzina kóz, które pasły się na rumowisku. Campo opowiadał właśnie anegdotę. No i jestem na posterunku, gotowy do wyjazdu, a ona pyta: kochanie, masz jakieś zabezpieczenie? A ja na to: mała, zostawiłem swój M16 w domu, ale jak chcesz go obejrzeć, to przyniosę. Nikt się nie roześmiał. Wszyscy słyszeli to przynajmniej dwa razy. Montes wtrącił swoją ulubioną gadkę. No bo kto w ogóle chce tu siedzieć? W telewizji mówią, że wojsko chce tu siedzieć. Skąd oni to biorą? Ludzie mają się niby od tego poczuć lepiej? Może jak komuś zależy na gwiazdkach, na awansie. Ale my chcemy się tylko stąd zabrać w chuj. Co, Black? Black wzruszył ramionami nie dlatego, że nie miał odpowiedzi. Po prostu nie miał w tej chwili ochoty na tę rozmowę. Myślał o mailu, który wyśle wieczorem do domu. Kochani mamo i tato, dzisiaj było 46 stopni. Największy upał jak dotąd. Przez następne 10 minut zastanawiał się nad kolejnym zdaniem. 3 pozytywy. To była jego zasada. Jego matka potrafiła dostrzec dobre strony nawet w tornadzie. Otworzyli szkołę, którą zbudowali obok bazy. Przemilczy fakt, że nie przyszły do niej żadne dzieci, że zastępca dyrektora właśnie awansował na dyrektora, bo poprzedniego zastrzelili na oczach jego rodziny. Dwie kolejne dobre wiadomości nie mogły mu za nic przyjść do głowy. Zostawił to i zastanowił się nad listem do Charlene. Piszę, bo chcę ci powiedzieć, że jeszcze nie zwariowałem. Mogła to źle zrozumieć, pomyśleć, że nie jest tego pewny. Od samego początku wiedziała, że Henry się zaciągnie. Od ostatniej klasy szkoły, kiedy przyszło co do czego, powiedziała, że albo ona, albo wojsko. Ale na pewno nie jedno i drugie. Nie zamierzała na niego czekać. Możesz wrócić. Nie mogła znaleźć słowa inny. Myślała, że może ojciec go przekona. Wiedziała, co sądził o całym tym wojsku. Po prostu nie mogła tego wszystkiego zrozumieć. Ale Blackburn wciąż ją kochał. Wciąż miał nadzieję, że zmieni zdanie. Odliczał dni do 1 września, kiedy mieli wrócić do domu. Wykreślał kartki w kalendarzu, który narysował z tyłu swojego notesu.
W zeszłym tygodniu przestał to robić. Dom wcale się nie przybliżał. Zaskrzeczało radio Blake'a. Porucznik Cole. Szajbus 1-3, tu Szajbus główny. Słuchajcie, straciliśmy kontakt z drużyną Jacksona w kwadracie 8-0. 10 klików na zachód. Tylko was mogę posłać. Ostatnia znana pozycja to targ mięsny Spinca. Cholernie niedobra część miasta. Idźcie ich poszukać, zrozumiano? 1-3. Potwierdzam. Z Jacksonem nie było kontaktu. To mogło oznaczać wyłącznie coś złego. Black popatrzył na załogę. Wszyscy słyszeli rozkaz w swoich słuchawkach. Przez kilka chwil nikt się nie odzywał, jakby oszczędzali każdy gram siły. To jak? Ktoś jeszcze nie kuma? Co my tu robimy? Montez znów wystartował ze swoim licealnym klubem dyskusyjnym. Blackburn pragnął, żeby wreszcie się zamknął i zajął swoją robotą. Był zmęczony, a przez jego gadanie czuł się zmęczony jeszcze bardziej. Skończ już, kurwa, z tym udawaniem hipisa, Montez. Cheffin obrał gumę do żucia z papierka i włożył ją sobie do ust. Montez poluzował uchwyt na broni. Ja tylko mówię, że jesteśmy tutaj po to, żeby uspokoić sytuację, a nie rozpoczynać jebaną wojnę z Iranem. LWRO to nie Iran. Stary, gadaliśmy już o tym setki razy. Cheffin ukrył twarz w dłoniach. Ale oni są w Iranie, ciągnął Black. Bo stamtąd pochodzą, a Iran... Skinął głową w lewo. Jest o tam. Dotarło, Montez, ty pieprzony lewaku. Jak będziemy chcieli poznać twoje zdanie, to ci je przedstawimy. Jasne? Blackburn miał nadzieję, że między Cheffinem i Montesem nie dojdzie do osobistej awantury na całego. Rozważanie, co jest lepsze, dwie cheerleaderki czy sam na sam z nową brytyjską księżniczką, było przyjemnym sposobem na zabicie czasu. Kwestionowanie sensu obecności w tym piekle mogło doprowadzić do poważnego problemu z dyscypliną.
Służyli w jednym plutonie od 18 miesięcy. Byli dla siebie jak rodzina, ale zasady walki się zmieniły. Trafili tu przekonani, że są ostatnim amerykańskim kontyngentem w tym rejonie i nie jednemu Cheffinowi zaczynało brakować cierpliwości. Wszystko zaczynał z powrotem ogarniać chaos. Za obiekt do wyładowania swojej frustracji Cheffin obrał sobie Montesa i Blackburn go rozumiał. Osobiście uważał, że Montes ma trochę racji. Zastanawiał się, co taki człowiek w ogóle tu robił, kiedy powinien rozdawać ulotki o upadku kapitalizmu na jakimś pełnym zieleni kampusie. Ale nie miał czasu robić za czyjegokolwiek psychoanalityka. Striker Jacksona zamilkł i nie było innego wyjścia, jak tylko jechać go poszukać. Tak się po prostu robiło. Działało się zamiast siedzieć w 40 stopniach w puszce na sardynki i debatować jak banda liberałów w telewizji publicznej. Black odrobinę podniósł głos. Popatrzcie na mnie, Montes. To jest nasza robota. Tak, stary, wiem. Black podniósł rękę. A żeby zrobić to, co do nas należy, musimy się rozprawić z LWRO. A żeby się z nimi rozprawić, prędzej czy później, będziemy musieli przekroczyć granice. Cheffin chciał coś powiedzieć, ale Blackburn uciszył go spojrzeniem. Wysiedli ze Strikera i rozproszyli się. Targ mięsy z pińca mieścił się w starym budynku z krużgankami i galerią na piętrze. Jeszcze tydzień temu tętnił życiem. Dziś był opuszczony. Zły znak. Campo postukał Blackburna w ramię. Popatrz tam. Świeżo namalowana na murze podobizna Al-Bashira, przywódcy LWRO. Całkiem podobny, pomyślał Blackburn. Ktoś się naprawdę przyłożył. Robią tu z niego świętego, to ich wybraniec. Montes stał obok nich. Malarz namalował byłego generała irańskich sił powietrznych, emanującego groźną pewnością siebie. Wygląda, jakby nie było z nim żartów. Palant! To tylko malunek, przecież on musi być stary jak twoja babka. Nie domalowali mu wózka.
Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego w tej części świata bez przerwy się coś pierdoli? Hej, ja tu tylko sprzątam, Montez. Od myślenia są inni. Montez nie odpuszczał. Kiedy wjedziemy do Iranu? Blackburn machnął ręką, dając znak do wymarszu. O tym decydują głowy większe od mojej. Chodźmy poszukać tego patrolu. Ciąg dalszy nastąpi.